Gryfnie witōm wszyskich, co nŏs ôglōndŏcie i suchŏcie na Szolce Tyju. Tym razym tyż w Tarnowskich Gōrach, we Tyjsztubie z Marianym Makulōm.
Dziyń dobry.
Jego chyba moi, tych, co ôglōndajōm moje Szolki Tyju, chyba przedstawiać niy musza, bo ôd kedy pamiyntōm, Makula je w tych ślōnskich ferajnach znany.
No, z tych starszych mie tak znajōm, a szczególnie nojbardzij mie znajōm na mojim placu, niy?
Kaj, na Werdunie?
Na mojim placu, na cudzym placu tyż, bo kiedyś sie grało we fusbal, niy? Nasz plac na wasz
plac. Nasz plac na wasz plac, no, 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 no.
Takie szpile były ciekawe dosyć.
No i ciepało sie tyż, no może niy kamiyniami, ale my na hołdzie ciepali sie tymi No, niy takimi bergami, ale tym, mech rosnōł taki.
bergami. Aha, wiysz, żeby, a toś niy ciepoł w przeciwnika jakigoś swojigo
kamrata, niy? Ja, w przeciwnika, ja, no, ale to były takie przeciwniki, niy, no, no, niy, że my sie tak robili, rozumisz, powelowali, niy?
coś ela styropian, takie
Eins, zwei, drei, wypieprzaj, niy?
Szpasy, no.
Abo, wiysz, tam wlazła afa na drabina, upuściła pluzina, niy?
<laughs> łapnōł,
Dzioboł myśloł grusza, niy? No, no i to tak my sie welowali i potym na dwie tak drużyny, abo grali my we fusbal, abo ciepali my sie takim mchym, niy?
My tyż grali, niy wiym, czy pamiyntŏsz, w noże sie grało.
Ja, ja, ja.
W noże sie grało, sie zaczynało ôd palcōw jakoś, ôd łokieć, kolanko, ôd głōwka, z tyłu głōwki, niy?
ja, No, no, no.
No, ale dosyć wesołe to było.
Abo we państwa, niy?
We państwa.
Niy?
Jŏ tam za bardzo we państwa niy pamiyntōm.
No bo to było terytorium, niy? Dostŏwołeś, teroz potym nożym żeś ciepnōł i ôbcinōł, tak jak ci ten nóż wlŏz, niy?
Aha.
Niy? No tak. I w klipa sie jeszcze tyż grywało.
Takie w klipa, ale grali my tyż, jak bōł wyścig pokoju, pamiyntŏsz, sie rysowało takõ drōga i sie ciepało tam, jakoś sie pociskało te piniōnżki, niy?
ja, sztrecha i Ja, piniōndze, abo potym było te ze flaszek, te frupy żelazne, takie kapsle to po polskimu sie nazywało.
To niy pamiyntōm. To tyż potym, jak bōł starszy, to my ôdbijali tych flaszek te frupy.
Ja, abo sie jeszcze grało ô ściana, niy?
Ja, ô ściana to ja.
Ale to na piniōndze sie grało.
Ja, ja, ja.
To bōł hazard.
Jeszcze były te niymieckie piniōndze, niykerzy używali, te ohne Peny chyba, coś takigo sie gŏdało.
I niykere Ja, i niykere piyńciomarkōwki ciepali.
1 fenig chyba.
Jŏ to zbiyroł, bo to było strzybne, niy?
No,
jak żech tego nazbiyroł tak trocha wiyncyj, to normalnie szło sprzedać.
To niy mŏsz tam beczki, niy mŏsz w piwnicy z tymi?
A, chciołbych mieć, <laughs> chciołbych mieć taki ceski, bo wiysz, że ceski to bōł...
Wiysz, taki ôpa, kery zbiyroł te fenigi, te srebrne wszyske piniōndze, to w beczkach, niy? To padoł, jak już bōł starszy, padoł, musza napisać jakiś testamynt, niy?
No.
I poszoł do notariusza, napisoł i mu gŏdŏ: „Niych pan poczytŏ, czy tu niy ma jakigoś błyndu, niy?” Tyn czytŏ, czytŏ, padŏ: „Ôpa, no fajnieście to napisali, ale tu sōm dwa błyndy, niy? Nikomu się pisze razem, a ni centa osobno”.
No. I tak to, jŏ sie tyż tyju naleja.
Ja, ja, nalij se tyju.
5 minut już minyło, bo mi ta frelka gŏdali, niy, że...
Ja, ja, już, to już chyba bydzie.
5 minut musi sie parzyć, czy 5, 6 minut nawet, ale już kolor mŏ, widzã, mŏsz takŏ mentolowŏ.
no, żeby ta miynta przeszła, bo ty Mentolowŏ.
Miynta, mentol gŏdali my na to.
Mentol, mentol, mentolowŏ. Mentolowy tyj. No i Marianku, jeszcze jedna rzecz. Powiym ci tak, jak już my sōm tak przi tym, co my grali, jak my byli bajtle, to w chlusta żeś groł?
To co?
W chlusta.
Ja, w chlusta grali.
Chlusta, w psa.
Trzi karty to było, w chlusta, w psa, a potym sie starsi to już w szkata grali.
W szkata, w szkata, w szkata.
W brydża sie u nŏs raczyj mało grywało.
Niy, Brydża to jŏ dopiyro groł jak przed maturōm to już, ale w szkata to już ôd podstawōwki, jak kōniec To było, no, no.
to już takie... podstawōwki. Szkata to bardzo popularne.
Ale wiysz, że do dzisiej jeszcze dużo grajōm.
Jŏ tyż grywōm, ale bardzo mało.
Niy, bo niy mōm czasu. Niy, a poza tym mōj, jak żech wygrywoł z mojim bracikiym, to chyntnie z nim groł, wiysz? A jak ôn teroz lepij ôdy mie grŏ, no to wola niy, bo wiysz, jak to.
Niy. A bo sie grało tyż na piniōndze.
Na piniōndze, na fenikowego.
Na piniōndze, na fenikowe. A jŏ pamiyntōm, kiedyś grali my te wiynksze stawki, to w robocie my grali.
To idzie wielke piniōndze przegrać.
Że szło czasami sie pograć w karty, to że ftoś czasym wiyncyj przegroł, niy?
No, wiyncyj przegroł abo wygroł, bo fenikowy to tam, wiysz, cołki wieczōr erbnōńć 20 cwancygera, niy? Abo fufol przegroł, no to tam niy szło płakać, niy?
No właśnie.
Niy? Ale jak wiysz, tak seta,
ale tyż czasami jak czowiek sie chcioł piwa napić, a przegroł, jak mioł te pora fenigōw na piwo, niy? Bo wiysz, jak to w młodości rōżnie bywało, niy?
No ja.
Ci, co robili, to już mieli kasa, ale ci, co chodzili do szkoły, to już niy mieli.
No to na punktach sie grało. To
na punktach, no, ale rōżnie to bywało.
No. Aha, i jeszcze jedna gra. W cymbergraja my tyż grali.
Cymberga, ja,
cymberga. Tyż gra, niy? Niy? I pomyśl, patrz, dzisiej bajtle to jak grajōm, to w jakeś tam elektroniczne, rozumisz, jakeś take gry, niy?
Tak, tak.
Jakeś tam duchele, niy, tego, bo my tyż na duchela szli z patykami, niy? Czy strzelali z łuku, z kuszy, bo zależy, co w telewizji leciało.
Ôszczepym, my ciepali ôszczepym, zawody, ale my normalnie zawody lekkoatletyczne uprawiali.
Zawody,
kamiyniami ciepali, ale kamiyniami w sensie pchniyncie kamiyniym, niy?
Pchniyncie, no tak.
Niy żeby na kogoś ciepać, niy? Bergami to sie na szkoła ciepało, niy?
Ja, ja, i
tak sie gŏdało, jak jakiś nieuk, to bergami na szkoła ciepoł, nic niy umioł.
Abo mioł pod gōrka do tyj szkoły.
Właśnie, I wiater wioł z naprzeciwka, niy?
i niy umioł trefić do nij, niy?
Tak, tak.
Ja, tak to tyż było, to było, było. No ale niy wiym, wiysz, te czasy mi sie, tak jak tak spōminōm teroz, to z takōm nostalgiōm, że jakeś były take, no
czasy były inne, niy? Ci ludzie byli bardziej życzliwi. Teraz je taki pynd do byciŏ lepszym. To je dobre, ale niy za wszelkõ cyna, niy?
No,
niy za, bo jŏ mōm to, bo chyńć posiadaniŏ je bardzo dużo. Kiedyś kożdy chcioł mieć coś fajnego, ale niy było to aż takie.
Niy, niy
byli ludzie przyjaźni, spotykali sie razym, jak chociażby na tym placu, niy?
No,
na tym placu to i tam kiedyś tam cyja prziniōs, albo jakoś na mandołlach sie grało. Mōj ôpa na mandołli groł, niy?
No ale na cyje to nawet znōm takigo jednego we Rudzie, co cyje zbiyroł, wiysz jak?
Jŏ tyż znōm takigo jednego.
Może tego jednego znōmy, tego samego, takigo małego.
Ja, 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 ja.
<laughs> Ôn sie teroz, ale do tego przekludziōł, do Kalyt, wiysz ô tym?
Do Kalyt?
No, w Kalytach tam w Zielōnyj, rozumisz, se pobudowoł. No i tam jak bōł coś tam u jednego, coś tam groł, nagrywoł film, niy? Patrza, fto to idzie, a to tyn ôd tych cyjōw. Wiysz, jak niy byda wymiyniōł nazwiska, bo mōgłbyś, niy upoważniōł mie. No, ale tyn ôd tych cyjōw. Wiysz pan, co tukej robisz? A ôn, no, pobudowołech sie teroz na starość, rozumisz, mōm kaj być, a to w Rudzie już niy ma. Ja, tam ja, ale jeszcze je w Rudzie, no ale wiysz, je niydaleko.
Ale ôn fajnie groł tyż na tych cyji, niy?
No, poradził
grali grać. Kiedyś u nŏs w Rudzie to była, w Rudzie Ślōnskij to była słynnŏ Huloka, niy?
orkiestra No, na Goduli.
Huloka, na Goduli, na Goduli.
Na Goduli.
Możymy gŏdać, że Hulok, niy? Bo to te RODO, bo teroz to już rōżnie bywŏ, ale to postać była publicznŏ.
No ja, bo to no, Hulok publicznŏ i tam te jego szkoła chyba dalij je. Bo tam chyba dalij sie uczōm grać na cyjach. Ino już niy sōm take znane, niy?
Ale te publiczne, te słowo publiczne to mŏ take bardzo szerokie znaczynie, niy?
No ja.
Bo jakby na przikłŏd gŏdajōm niykerzy dōm publiczny, to już potym je niyfajnie, niy? A szkoła publicznŏ to je zupełnie coś innego.
No ale to wiysz, jŏ ci powiym, szkoła publicznŏ, no jŏ tam za szkołōm publicznōm niy, mōj synek sie uczył w publicznyj, co prŏwda, ale katolickij szkole, niy? I była jako gimnazjum, była bardzo dobrŏ, niy? No już jako liceum niy aż tak, niy? Ale tyż niyzłŏ, niy? Ale tyż niyzłŏ.
W ôgōle poziōm w szkołach bōł zupełnie inny. Ludzie, my sie uczyli takich, niy wiym, może praktyczniejszych rzeczy, bo teroz jakoś, jŏ myśloł, że jak była ta transformacyjŏ, że bydōm uczyć w tych szkołach to, co potrzebne je w życiu.
Niy.
A to dalij je, czasami uczōm takich rzeczy, kerych w ôgōle. A teroz, jak jŏ dzisiej rano na przikłŏd dzwōniōł, bo mi sie tam coś zepsuło, niy? Dzwōnisz do jakijś firmy, to sie ôdzywŏ, a jeżeli dzwōnisz w takij sprawie, to wykryńć tyn numer, jeżeli w takij sprawie, to wykryńć tyn, a podaj, piyrsze pytanie, podaj swōj jakiś tam PIN jeszcze, to pōł biedy, czy tam jakiś PIN, PESEL, niy?
No.
Ale jak sie pytajōm ô take rzeczy, numer abōnyncki przi telefonach, niy? No fto to pamiyntŏ, niy? Jak jŏ dostoł dzisiej rachunek za telefōn, jak jŏ zaczōn ôglōndać te składniki, to czŏrnŏ magia, normalnie to wyższŏ matymatyka.
<laughs>
Rozumisz, jakeś całki byś musioł sie znać na tym, bo rozbijajōm, to je zafałszowanie takigo rachunku.
Rachunku, ja. Ja, ale Marian, wiysz co, ôni na tym żerujōm, bo to je chyba coś takŏ zasada, że czym społeczyństwo głupsze, tym sie lżyj nim rzōndzi.
Ja, no
wiysz jak, bo nŏs jeszcze uczyli i rachunku
prawdopodobieństwa. Ale mieli my ô polityce niy gŏdać, a schodzymy na polityka.
No ale niy, niy.
To sie
wytnie, niy polityka, no to sie wytnie.
<laughs>
Bo to je ô kształcyniu, to możymy chyba ô takich rzeczach gŏdać, bo jŏ powiym ci tak, to je prŏwda.
Hydraulikōw corŏz to mynij. Szwajsrōw ze świyczkōm szukać.
Tak, tak.
Mechanikōw, no, tych mechanikōw samochodowych, co sie tam porobiło, bo kożdy, co troszeczkã mechaniki umie, to ôtwiyrŏ warsztat samochodowy, Bo mōmy dużo starych aut, no to tam je tego.
auta, tak. A wiysz, że a propos, że jŏ tyż mōm papiyry, mechanik, mistrz silników samochodowych, take papiyry mōm.
No wiysz, jŏ już niy potrzebuja żŏdnych papiōrōw, bo mōm papiōr na A ty tako zresztōm tyż mŏsz, niy?
pynzyjõ. Na pynzyjõ. Tyś je polski pynzjōnista, niy?
No, jŏ wiym.
Mŏsz na rynka 1300, niy? <laughs> Kiedyś żech taki wierszyk napisoł.
Ja?
Ledwo wiążã koniec z końcem, niy? Żyje mi się jak pod słońcem, niy? No, tak tu akurat nōm ta blinda tu blinduje trocha w ôczy przi tyj telewizorni i...
No, ale wiysz, no tak to było. No wiycie co, jŏ powiym tak, Marianku, fajnie my sie pospōminali stare, dobre czasy. Mōm nadzieja, że dalij bydymy sie kolegować.
Jŏ myślã, że sie bydymy trefiać.
Kolegować, że bydymy sie trefiać na roztōmajtych rzeczach, że sie jakoś bydymy wspierać, jak sie kaj sie dŏ.
Jŏ szolka tyju zawsze chyntnie
wypijã. No, a szolka tyju to napijymy sie już zaś.
Do tego jakby jeszcze jakoś kwarytka oranżady do tego.
No, bo take wzmocniynie, ale to bych musioł niy autym tukej przijyżdżać, wiysz?
Ze sztrōmym, jak sie tyj ze sztrōmym.
to gŏdŏ. Ze sztrōmym, Tyj ze sztrōmym, no ja, no to tyj ze sztrōmym tyż było tego. Widzisz, aut my niy mieli, to my mieli wiyncyj swobody. Bo sie poszło na banka, rozumisz, na autobus, mōgłeś sie, rozumisz, cyntla wziōńć.
A teroz, ale teroz sie kaj sie ruszysz, to już telefōn mŏsz.
No, wszyndzie cie wachujōm.
Chopie, niy?
No, kaj sie stracił, czymu cie jeszcze niy ma.
Dokładnie, to je już, niy? Jak małżōnka sie włōnczy tyn, bo można taki śledzić, kaj sie ruszysz.
Kaj sie, ty padŏsz, jŏ je, rozumisz,
u staryj Lipsty jakiś
tyn, a ôna padŏ, niy, boś ty u Cili je. Ja, niy, bo jŏ wiym, kaj Cila miyszkŏ, niy?
Właśnie, właśnie.
<laughs> I już je przerōmbane.
Właśnie, no, tak to wyglōndŏ.
No, tak, take czasy.
A fto mŏ bardzij przerōmbane, ty czy Cila?
Jŏ niy wiym, jŏ niy znōm żŏdnyj Cili.
Aha, no to tak abstrakcyjnie żeś to podoł, tak, no.
<laughs> Co ty chcesz, żeby szmarek dostoł dōma?
Tak, właśnie.
<laughs> Abo żeby mi kofer na trit wystawiła moja. Niy, niy, jŏ taki niy, wiysz, moja lepij zarobi jak jŏ.
To wiysz, tym wystawianiym kofra to je tak, jak taki jedyn prziszoł rano, rozumisz, do chałpy, niy? Nabzryngolōny jak torpeda, rozumisz? I z jednym kwiŏtkiym, niy? I klupie w te dwiyrze, a jego mu niy chce ôtworzyć. No, ôtwōrz mi, ôtwōrz mi, mōj dziōbeczku, mōm do ciebie nojpiykniejszy, do nojpiykniejszyj kobiyty na świecie mōm nojpiykniejszy bukiet, niy? I ôna mu ôtwiyrŏ, patrzy na tyn taki goździk, czy tyn tulipan, jak coś na piyrszego, na Dziyń Kobiet sie kiedyś dŏwało, połōmane, niy? Padŏ: A ôna w papilotach, bo z łōżka wylazła, niy? Czy tam po porannyj toalecie i patrzy na tyn kwiŏtek, padŏ: „A gdzie ten najpiękniejszy bukiet, niy?” A ôn jij padŏ: „A gdzie ta najpiękniejsza kobieta, niy?” <laughs> No i tak sie to czasami w tych małżyństwach bywŏ, tak sie przegodujōm. Ale to je sympatyczne, niy? Bo co by było, jakby czasami trocha szpasu musi być, niy?
No jasne.
W życiu, bo jak niy żyjymy z humorym, jak sie niy uśmiechōmy do tego, ciōngle wszystko na poważnie bierymy, to je tyż niydobrze. Jŏ wiym, trzeba poważnie myśleć, ale sōm sprawy, żeby sie uśmiechać do tego życiŏ, niy?
Ja.
Trzeba sie trocha zabawić, trocha rozluźnić, luzu, jak czasami nōm potrzeba luzu, bo jak czowiek je cały spiynty, to sztywny chodzi, nerwowy, je zły, a jak je wesoły, to czasami ôdpuści. Trzeba tymu drugimu tyż czasami te drobne grzeszki ôdpuścić, niy?
Ôdpuścić,
po to mōmy ta spowiedź, że chodzymy, niy? Chodzisz, lubisz do spowiedzi chodzić?
Niy, jŏ, wiysz, do spowiedzi niy łażã za czynsto, bo czymu, Miła, tak czynsto łazisz, skoro twierdzisz, że niy grzeszysz?
No.
Niy, jŏ raczyj starōm sie niy grzeszyć, a używać takich słōw jak dziękuję, przepraszam, proszę.
No i to je fajnie.
I to je tego. I można, i tak dzisiej, teroz już powiym ci, bo nōm sie czas kōńczy, że tym wszyskim, co nŏs ôglōndali, gŏdōm z Pōnbōczkiym, do juzaś, jak nastympnŏ Szolka Tyju. Mōm nadzieja, że tukej w tyj kafysztubie jeszcze niy jedna, a niy kafysztubie, tyj sztubie.
Tyj sztubie.
Niy jeszcze jedna Szolka Tyju z kamratami takimi jak Marian sie strefimy.
Jeszcze może wtrōncã na zakōńczynie, bo w tym tyj sztubie to mŏ dwojakie znaczynie, niy? W tyj sztubie czy tyj herbata, bo to je tyj herbata, niy?
Chodziło ô herbata, ô herbata.
Tak, bōł kiedyś kabaret Tey w Poznaniu, niy? A propos, żech ci niy dokōńczył tego tematu z tōm spowiedziōm, bo kiedyś taki mōj kamrat 20 pŏrã lŏt niy bōł w spowiedzi, niy? Idzie, idzie, padŏ mu jego: „Mōmy 25 lŏt po weselu, idź do spowiedzi, nojwyższy czas, bo fajnie by było, niy?” I ôn drałuje do tyj spowiedzi i spotkoł starego kamrata, niy? I tyn kamrat taki zdziwiōny padŏ: „Kareł, kaj ty tak drałujesz?” Padŏ mu: „Do spowiedzi.” „A kedyś ty ôstatnio bōł w spowiedzi?” Mu padŏ: „Jakeś 24 lata tymu, niy?” I tyn Kareł zdziwiōny padŏ: „24 lata tymu, to poczekej jeszcze rok i bydziesz mioł nastympny jubileusz, niy?” Tak że tak to z tymi spowiedziami wyglōndŏ u tych chopōw niykerych.
No.